Witam wszystkich ponownie. Lecimy z serią filmików wędlin domowych. Zrób to sam bez sprzętu domowego. A sprzęt, jaki jest nam potrzebny, to tylko i wyłącznie deska, nóż, maszynka do mielenia. Maszynkę do mielenia myślę, że każdy w domu z Was ma. Jedynie co w tym filmiku przy tej kiełbasie, a zrobimy dzisiaj przepyszną kiełbasę pieczoną w piekarniku, będą potrzebne osłonki. Osłonki takie jak na kiełbasę. Najlepiej, gdybyście mieli jelita, jelita wieprzowe, takie prawdziwe. A jelita wieprzowe można kupić praktycznie wszędzie teraz. Można nawet zamówić przez internet. Dzisiaj zrobimy naprawdę pyszną kiełbasę, tak jak wspomniałem, pieczoną w piekarniku, a do tego będziemy potrzebować karkówkę i boczek. Dwa do jednego. Jest tutaj więcej, ale ja sobie zaraz odkroję część boczku, ponieważ część boczku wykorzystam do czego innego. A będziemy potrzebować kilogram karkóweczki i pół kilo boczku. W pierwszej kolejności musimy mięso przepłukać, zrobić przegląd, czy są jakieś niechciane elementy typu skóra, kostki, chrząstki. Wycinamy. Mam już odważone, czyli mam te dwa do jednego. Boczek oczyściłem. Oczywiście były chrząstki. Dobrze, że na to zwróciłem uwagę. No i była też skóra, więc to zostało usunięte. Następna czynność to jest pokrojenie w mniejsze kawałki karkówki i boczku. Mięsa mam pokrojone na mniejsze kawałki, tak aby szybciej przeszły solą, ale też i by łatwiej wchodziły do gardziela maszynki. Teraz odważymy sól. Soli pół na pół z peklo solą, osiemnaście gram na kilogram mięsa. Sól mam odważoną, teraz wsypujemy troszkę tutaj, troszkę tutaj. Teraz to musimy wyrobić, wmasować tą sól. Wmasowane, wklepane i teraz odstawiamy w chłodne miejsce na jakieś dwadzieścia trzydzieści minut, a ten czas wykorzystamy na przygotowanie przypraw i innych rzeczy. Wagę znamy, więc mamy czas na to, aby przygotować. Tak jak wspomniałem, przyprawy, maszynka do mielenia. Za chwilkę też powiem, jakie oczka. A kiełbachę zrobimy w dwóch smakach.
Ale o tym za chwilę. Teraz może jeszcze tak na chwilkę kilka moich wywodów odnośnie mm, oglądalności. Cieszę się bardzo, że śledzicie mój kanał, że oglądacie, że mój kanał zdobywa dużą popularność. Staram się robić dla Was to, co Was interesuje, a dużym zainteresowaniem ostatnio było to, aby stworzyć w domu swoje własne domowe wędliny bez jakiegoś specjalnego sprzętu. Nie każdy ma nadziewarkę, wędzarnię i tego typu rzeczy do produkcji wędlin, a ja Wam w tej serii filmików pokazuję, jak można zrobić bez sprzętu. Każdy w domu może wykonać sobie taką wędlinę, cieszyć się smakiem i wiesz, co jesz. Więc jeżeli zasubskrybujesz mój kanał, takich filmików powstanie jeszcze więcej. Gdy mamy już wszystko przygotowane, jest przygotowana maszynka do mielenia, mamy przygotowane przyprawy, wyciągnięte mięso z lodówki, schłodzone, możemy zacząć mielić. W pierwszej kolejności karkóweczka na szarpaku. Po szarpaku oczywiście pokażę Wam, jak mięso wygląda. Po szarpaku wygląda to tak. A teraz boczek, pod boczek trzynastka. To jest taki odpowiednik trzynastki. I teraz zmielimy. Trzynastka, odpowiednik trzynastki. Tak wygląda. Tak wygląda szarpak. Jest różnica? Jest. Tłuściejsze zawsze musi być na mniejszych oczkach zmielone. Oczywiście maszynki nie odkładamy do mycia. Zmieniamy na lejek typu nadziewarka. Naciągamy jelito. Niech czeka na swoją kolej. A teraz szybciutko do większej miski karkóweczka, boczek i przyprawy. A przyprawy takie jak gorczyca wcześniej namoczona, do tego kolendra, do tego pieprz czarny świeżo zmielony i czosnek granulowany. Za chwileczkę podam proporcje. A teraz podaję proporcje przypraw na jeden kilogram mięsa. Więc czosnku cztery gramy na kilogram, pieprz czarny świeżo zmielony sześć gram na kilogram, kolendra mielona trzy gramy na kilogram, gorczyca wcześniej namoczona sześć gram na kilogram.
Posłużyłem się ściągą, ponieważ mam sporo tych takich moich top przepisów i nie wszystkie pamiętam, ponieważ jest ich naprawdę dużo. W niedługim czasie będę chciał to opublikować, a jak? Myślę, że się z czasem dowiecie. Teraz musimy sobie to porządnie wyrobić. Wlejmy tutaj jakieś sto do stu pięćdziesięciu mililitrów wody. Woda musi być z zamrażalnika, najlepiej przygotowana taka prawie że z lodem. Przemieszałem, wyrobiłem. Pachnie przepięknie. Zadymiarze pewnie już wiedzą, bo się znają, znają temat i wiedzą, jak taka kiełbasa podczas wyrabiania pachnie. Teraz pytanie, skąd ta przegródka przez środek, ponieważ połowę przełożę do jednej miski, a drugą połowę do drugiej miski. Mam już rozdzielone po równej połowie. I teraz tak, do jednej połowy wrzucam czosnek niedźwiedzi z czosnkiem staropolskim, a do drugiej połowy cebulkę. A cebulka prażona. Teraz to musimy wyrobić, wymieszać dokładnie. Oprócz cebulki wsypiemy taką przyprawę grill ziołowy, około jedna trzecia łyżeczki. W kuchni unosi się niesamowity zapach. Zapach właśnie z tych dwóch misek. Różnicę widać. Tu jest czosnek, tutaj cebulka i przyprawa. Maszynka przygotowana. No i zaczynamy nadziewać. Zacznę od tej grillowej. W sumie tak nazwałem grillowej, ale czy to akurat będzie grillowa? Nie wiem. Nazwałem ją tylko dlatego, że dodałem takiej przyprawy grill ziołowy. No i tą kiełbasę alla grillową mam już nadzianą. Tak ona wygląda. No i do nabicia zostało jeszcze to, co było wymieszane z czosnkiem niedźwiedzim i czosnkiem staropolskim. Farsz był wydzielony na pół, więc powinno wyjść takie samo pętko. Nie robię w dużych ilościach. W dużych ilościach zacznę robić, gdy popularność moja się mocno wzmocni, dzięki Wam. A póki co chcę Wam pokazać, co można stworzyć domowym sposobem, bez dodatkowych jakichś specjalnych sprzętów.
A zawsze mówię, prostota, a w prostocie smak. No i tak wygląda ta typu bardziej czosnkowa, gdzie był dodany czosnek niedźwiedzi i czosnek staropolski. Yy, czy one się różnią? No, widać przez samo jelito, że różnica jest. Tu widać, że ten czosnek niedźwiedzi przebija się. No i teraz jestem Wam winien powiedzieć, ile było dodanych przypraw do jednej części i do drugiej części. Tutaj była dodana jeszcze łyżka czosnku niedźwiedziego i łyżeczka staropolskiego. A tutaj to, co zauważyliście podczas filmiku, czyli cebulka prażona. Cebulki prażonej to było osiem gram na kilogram mięsa, ale jak wiecie, że tutaj nie ma kilograma, więc musicie sobie to rozdzielić. I dodatkowo wsypałem jedną trzecią łyżeczki grill ziołowy. No i co teraz? Rozgrzewamy piekarnik do osiemdziesięciu stopni. Układamy na siatce albo na brytwance, ale lepiej na siatce, dlatego że ta temperatura od spodu też będzie przenikała w kiełbasę. No dobra, niech się ten piekarnik rozgrzewa, a ja jeszcze Wam wspomnę o tym, abyście zajrzeli na mój kanał, ponieważ jest już sporo filmików, około trzysta albo może nawet i ponad trzysta, nie pamiętam. Są przeróżne e, tego typu przepisy, przepisy nie tylko na domowe kiełbasy, ale również i na wędzone tradycyjnie w wędzarni, również i elektrycznej. Pokazane jest w filmikach, jak wędzić, jak parzyć, jak peklować, jak przygotować, ale również jest sporo filmików odnośnie tradycyjnej kuchni. Ja jestem straszny zupiarz, uwielbiam zupę, a jeżeli ktoś z Was lubi zupę, zapraszam. Przy okazji, aby Was nie ominęły moje inwencje twórcze, wciśnijcie dzwoneczek, subskrybujcie. Subskrypcja przypomni Wam o kolejnych moich filmikach. Zaglądajcie również na TikTok, na Instagram, jak i również na grupę na Facebooku. Wszystko pod nazwą Gotowanie na Spontanie. Piekarnik rozgrzał mi się do osiemdziesięciu dwóch stopni. Teraz wstawimy kiełbasę. Kiełbasa będzie się podpiekała około półtorej godziny. Najlepiej sprawdzić termometrem. Wsadzamy w kiełbasę termometr, gdy kiełbasa w środku osiągnie temperaturę pomiędzy sześćdziesiąt osiem a siedemdziesiąt dwa stopni, wyciągamy i wystudzamy. Jak wystudzić, powiem w następnej części filmiku.
Ja bym to nazwał bardziej takim podpiekaniem niż pieczeniem, ponieważ ta temperatura to jest zaledwie osiemdziesiąt stopni. No i też długi czas podpiekania. Minęło półtorej godziny, kiełbasa upieczona, a raczej podpieczona. W środku temperatura siedemdziesiąt stopni, a miało być pomiędzy sześćdziesiąt osiem a siedemdziesiąt dwa, więc wyłączam piekarnik, zostawiam tak jak jest i niech ona stygnie w piekarniku przy otwartych drzwiczkach do jutra. Ona też i się delikatnie obsuszy i do jutra nabierze ładniejszego wyglądu. Minęło pół godziny od pieczenia, od pół godziny się już studzi i nabiera wyglądu. Skórka się ładnie marszczy. Rewelacja.
Witam wszystkich w dniu następnym. Tak wygląda kiełbasa wystudzona. Nie wkładałem jej na noc do lodówki. Była tak w piekarniku. Dzisiaj wyciągnąłem. Teraz w przekroju zobaczymy, jak wygląda jedna i druga. Tak wygląda kiełbasa w przekroju. To jest ta czosnkowa z tym czosnkiem niedźwiedzim i staropolskim. A tak wygląda grillowa z tą przyprawą grillową i cebulką prażoną. Wyglądają obie zacnie. Teraz ukroimy po plasterku, spróbujemy smak. Próbujemy. Zastanawiam się, którą pierwszą. Może spróbuję tą grillową. Ojej. No zajebista. Jakoś zawsze unikałem kolendry. Ale jestem zachwycony smakiem. I ta cebulka? Teraz spróbuję tej z czosnkiem. Tamtą jestem zachwycony. Wow. No super.
Powiem Wam, że wyszły dwie różne kiełbasy. Taki szczegół, a mocno zmienił smak. Przepyszna, jedna i druga. No do chrupiącej bułeczki petarda. Kiełbasy, kozak. Kochani, polecam. Naprawdę są super. Myślę, że seria takich filmików jest jak najbardziej fajna. Jest to alternatywa dla tych, którzy chcą zjeść smacznie i zdrowo. Wykonanie takich wędlin bez jakiegoś specjalnego sprzętu domowym sposobem. Napisz w komentarzu, co o tym myślisz i do następnego. Cześć.